Zima może przyspieszyć proces starzenia się tatuażu. Ale jak to jest możliwe? Skóra pełni ważną rolę ochronną. Pod wpływem suchego, zimnego powietrza i zmian temperatur staje się bardziej wrażliwa, a dostęp tlenu do komórek maleje. Chłodne powietrze wyciąga z niej wilgoć, powodując utratę elastyczności, łuszczenie się i zwiększoną podatność na podrażnienia. W rezultacie nasze tatuaże tracą intensywność i wyglądają mniej atrakcyjnie. Ale to jeszcze nie koniec. Substancje lipidowe otaczają komórki skóry i wypełniają luki w naskórku. Warstwa hydrolipidowa chroni przed mikroorganizmami i czynnikami środowiskowymi. Uszkodzenie tej warstwy wywołuje zaczerwienienie i reakcję zapalną. Gdy skóra jest w stanie zapalnym, aktywuje się układ immunologiczny, a makrofagi, te same komórki, które aktywują się przy świeżym tatuażu, mogą usuwać fragmenty tuszu, co prowadzi do długotrwałego blaknięcia. Dlatego dbanie o tatuaż zimą jest ważne. Produkty, jak nasze masło do tatuażu Color Glow, pomogą odbudować warstwę lipidową, nawilżą, złagodzą podrażnienia i zredukują stany zapalne. Dzięki zawartym w nim składnikom Twoja skóra pozostanie nawilżona i promienna nawet w trudnych zimowych warunkach.